Nie!
Siemano widzowie, dzisiaj gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Siemano!
Nie drzyj się!
Jest, jest, jest update i można, można oswajać sobie zwierzęta. Patrz, Olek, tutaj jest taka budka.
No.
Chodź do niej, weź sobie ten itemek.
No.
I znajdź na przykład, jak jest zwierzątko, podchodzisz do niego, klikasz play i k- musisz cały czas celować w ten zielone. I musisz potem nakarmić te zwierzątko i będzie twoje. Karota chce. Trzeba... No, ja ci na przykład pokażę, chodź tu.
Czekaj. Czekaj, bo już ty z tym nie. Oj. Oj.
Ja już mam zwierzątko.
Czek.
Patrzcie, widzowie, patrzcie. Mamy tutaj zwierzątko oswojone.
O. No to ja lecę.
Można sobie je nazywać różnie.
To ja nazwę ci tak.
Na przykład Olo.
O, mam. Y, jak je nazwać?
Musisz je nakarmić.
A, marchewka. Gdzie jest marchewka? O, tu jest marchewka. Marchewka. Marchewka, no chodź, marchewka, przecież już mam cię, mar- marchewka.
Daj, ja ci ją wezmę. Idź do niego.
Gdzie on jest?
Gdzie on?
Uciekł mi.
Gdzieś ci uciekł. O, tu chyba jest.
Gdzie?
Tu ze kamyczkiem się schował.
O, dobra, mar...
Tu sobie.
O.
To on?
Jak mam go nakarmić?
A, to chyba nie ten, musisz chyba go jeszcze raz oswoić.
To czekaj.
Czyli nie da się.
Czekaj, idę po nowego, czekaj. Tylko wezmę z...
To gra się zbagowała. We, weź tą marchewkę już na zapas i chodź, tu jest najbliższy. I go oswajaj. Tu są nawet dwa. E, maksymalnie są dwa i tam masz level. Jak chyba level sobie ulepszysz, to, to możesz do końca nie wiem. Musimy się zająć ogniskiem albo umrzemy.
Bardziej, i Olek, bardziej nas te ognisko obchodzi, bo umrzemy. Od nich bardziej ognisko nas obchodzi. No i super, umrzemy. Patrz, jeleń nam tu pojawi i nas zabije. I, i co, teraz... I widzisz, jest teraz twój. Możesz do niego podejść i go nazwać.
O.
I nie, mo- nie możemy go zabijać.
No to napiszę, ja go, na, ja go nazwę y, Myszo Jeleń.
Myszo jeleń?
Mysz, czekaj. Myszo Jeleń.
Ale obchodzi nas bardziej te ognisko.
Chodź, mysz, myszo jeleń, chodź.
On za tobą będzie chodzić.
Ej. Sit. O, usiadł sobie. O, już nie chodzi, bo usiadł sobie. Dobra, ja, ja idę rąbać drewno. O nie, lepiej nie. Myszo jeleń, wstawaj.
Myszo jeleń sobie siedzi.
Wstawaj, myszo jeleń.
Ale on cię nie be... Możesz też go usunąć.
No, ja go nie będę usuwał.
Tylko jak będzie... Możesz wszystkie rzeczy oswajać, oprócz kultystów i jelenia.
Mm.
Tyl...
Wil...
Nawet Mićka możesz oswoić. Tylko uważaj, żeby cię nie zabił.
No to wilczka lepiej nie będę. O. Dobra, ty sobie, myszo jeleń, tu grzecznie siedź.
Ale zrób nam ognisko, Oluś.
Jak mam ci zrobić ognisko, kurde?
One... Ja tylko te króliczki nie pomagają do walki, jakby co.
Aha.
Tylko ci mówię, one są po prostu, żeby ci przeszkadzać.
A, no to po co usta- oswajałem królika?
Nie wiem, po prostu zmarnowałeś marchewkę. Tak ci powiem. Po prostu chciałem ci pokazać, jak się oswaja.
Aha.
Wilki warto os- oswajać.
Ej, o, weź wilka os. Dobra, ja idę kogoś oswoić.
Musimy mieć większą mapkę. Na razie tu są same te króliczki. Musimy większą mapkę. Albo umrzemy.
No to... Ej, czekaj, ja za chwilę wrócę.
Wilka musisz wiesz czym oswajać?
Ej, ja, ej, ja za chwilę wrócę.
Mięsem. Samym.
Czekaj, cięcie.
Ja mam taką fajną rolę, która daje większą szansę na dobre rzeczy.
Dobra.
O, rozwaliłem.
Dobra, już nie ma cięcia tego?
No nie ma. O.
Do, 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 dobrze. Do, do, dobrze, do, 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 dobrze, bardzo dobrze. Ja oswajam wilczka.
O, to fajnie. O nie...
Tylko nie wiem, czy mi się uda, bo trochę to trudne. A nie, nie trudne, takie są moje króliczka, ale nie opłaca się ich oswajać, bo możesz umrzeć szybko.
O nie, wilczek.
I to trochę trudne.
Ej, zabi zabił, zabili cię?
Nie. Ale mo- ty możesz umrzeć, a więc się nie opłaca.
Zabiorę twojego olo.
Co?
A ja mogę twojego olo y, ukraść?
Ty nie możesz mojego. On tylko za mną chodzi.
Jestem głodny!
No to jedz.
Ale nie ma jedzenia.
No to idź po jedzenie.
Muszę...
Ja Ola usuwam. Zniknąłem go.
Ej, bo ja chyba umrę.
To brawo. Chciałem ci dać przykład. Bunifuta nie się, się nie je.
Co?
Bunifutów się nie je.
Gumifutów?
Bunifutów się nie je. Jelenie nie możesz oswajać jakby co.
No wiem. O, jeleń zabrał... Kogo?
Co? Co?
Mój szalenień.
Ej, jeleń mi zabrał zwierzątko!
Czekaj. Bamba. Mam. Ba. Nie. Może...
Nie możesz usunąć może jelenia?
Oj. Tata. On nie bije mnie! <laughs>
Co?
O, i już zginęłem. Prawie. Chyba zginęłem. Dobra, widzowie, to na tyle z dzisiejszego odcinka, bo zginęli, bo zginęłem, więc pożegnaj się.
O. Ale pa.
Pa! Subskrybujcie.